Hej, cześć, tu Zetor Vlog. Dziś zima stulecia, dzień czwarty. Ups. Nie. Jak widać, zima stulecia już się skończyła. Kapie z dachów, także była, trwała trzy dni. Oczywiście sobie robię bekę z tego. E, dzisiaj e, minus trzy o wpół do szóstej rano, przed szóstą było. Teraz jest plus półtora, także tak jak mówiłam, na plusie miało być i tak jest. Agrohuta pewnie nam też napisze, czy tak było podobnie, czy nie, bo my tutaj blisko siebie mieszkamy. Podejrzewam, że było tak podobnie bardzo. Także czekam na informację od Agrohuty, jak tam u niego dzisiaj. Dopiero przyjechałam, a kojot widzę, że już tu się wziął za robotę. Stanowiska poczyścił, poidła posprawdzał. Serio? Zagłuszasz mnie. Co ryczysz? Ciemno tu się zrobiło. O, nic nie widać. Kojot poszedł wymienić żarówkę. I tutaj ile mamy? Sprawdzimy jeszcze wam ile mamy. Tu już jest plus pięć, także spokojnie. Cieplutko. Klapa. O! Jeszcze bym się poślizgnęła. A wiadomo, że już raz się poślizgnęłam i nogę złamałam w swoim życiu, więc nie chciałabym kolejny raz. Tu już jest napakowane, jedzonka mają. Kojot jedną, jedną taczkę przywiózł. Tutaj czekają. Wyczyszczone już jest, czeka. Stare wymiecione czeka na nowe. Dostaniesz zaraz, dostaniesz. Tak. Teraz im obornik wyrzucimy. Teraz, żeby to nie przymarzło, bo będzie ślizgawka jak nie wiem. A trzeba jakoś dotrzeć do domu. O, eureka, jest światło. Brawo. Brawo ty. No zobacz, zobacz, zobacz. Jak się wtrąca w rozmowę. Tutaj ludzie pytają, jakie masz plany na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co byś chciał?
Plan jest taki, że będę robił nic.
To, <laughs> to nierealne. Kłamiesz jak z nut. Nie byłbyś sobą, <laughs> gdybyś nie robił nic. Gdybyś robił nic.
Wyczyściłeś ładnie? A, tak blazuje od razu. Czekasz za tym, nie? Za decyzją. Bo jeszcze prezent na urodziny nie kupiony. Czy to będzie radio, czy, czy traktor, nie? Nie możesz... No zobacz go, no jak przeszkadza. Nie możesz się doczekać, nie?
Zostańmy przy radiu.
<laughs> Dobre i radio, nie? Gorzej jak nie dostaniesz nic. Trzeba ci kupić tą kamerkę. Kamerkę na głowę, ale... No zobacz, no cicho bądź. Ale koniecznie z mikrofonem, bo cię nie słychać potem. Dostaniesz mikrofon przypięty do stroju roboczego i będziesz opowiadał. To jest cały kojot. Ładnie wyczyszczone.
Najlepsze są roztopy. Mokro tu jak pies.
Najlepsze?
Najlepsze są roztopy.
Ale czyje stopy? Moje stopy?
Roztopy! Pani Kojot. Szypa by się przydała, nie wiem.
<laughs> Nie widać cię. To co, mam przynieść? Przynieść, wynieść? A ty pozamiatasz? Dobra, ja dzisiaj w roli operatora jestem, więc ja nie mogę pracować. Dobra. Starczy na dziś, co? Trzeba się zabrać do roboty, bo się ciemno robi i co?
Odpal paszowóz i rura.
No, gniotownik trzeba odpalić dzisiaj. Tą taczkę do gnoju. Ostatnio mi koło przymarzło, kojot nawet nie wie, nie mogłam ruszyć. Ale poradziłam sobie.
Wiem, bo mi też przymarzł.
Ale tobie w inny dzień. No. Dobra, to my spadamy, a wy piszcie, co tam u was słychać. Hej, cześć. No jeszcze wam dzisiaj e, pokażę, co tu mi się wydarzyło. E, to jest ślizgo strasznie, bo mokro. I tak sobie tutaj zjechało. O, nic nie widać. O, jery, znowu się poślizgnęłam. Kurczę, chciałam wam pokazać, a tu nie widać, jak mój wóz się wywalił z obornikiem. A podwójna robota, nie?
Ta, wszystko leży. Jeszcze raz trzeba ponakładać. Ale ciemno, słabo widać. Muszę tu jakieś światło konkretne za, zamontować. Pa.